Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a jak widać po logo na mojej bluzie, czas na Adidasa i chyba takie najwyższej półki buty od nich do koszykówki, czyli Yeezy QNTM Basketball. Powiem wam, że zresztą jak oglądaliście First Impression, to to wiecie. Bardzo sceptycznie podchodziłem do tych butów. Uważałem, że tutaj będą mnie drażnić, że sznurówki są do duszy, że cholewka taka mech. Nie wiedziałem, jak ta podeszwa będzie się sprawować. Tutaj bałem się, że ten tył będzie mnie uciskał w Achillesa i miałem wiele znaków zapytania względem tych butów. A jak to wyszło? No sprawdźmy, ale najpierw pamiętajcie subować kanał, tutaj lata sub. Pamiętajcie lajkować ten film, za co będę mega wdzięczny. I pamiętajcie też klikać tam przycisk wspieraj. Wczoraj były Mikołajki, więc możecie zostać wspierającym na Mikołajki i będę bardzo szczęśliwy. Jak przebrnęliśmy już przez te podstawowe takie, wiecie, rzeczy, które należy powiedzieć, jeśli chcesz zostać youtuberem albo w ogóle nie być mega stratnym, tak jak ja na tym kanale. Dobra, przejdźmy już do samych butów. Od razu powiem wam tak. Buty zaskoczyły mnie mega. Ale pozytywnie. Zazwyczaj buty zaskakują mnie negatywnie, te zaskoczyły mnie mega pozytywnie. Jeśli chodzi o podeszwę. Trakcja złoto. Myślałem, że trakcja będzie średnia. Jak widzicie, mam tu nawet kurz na bucie, więc jeździłem po takich dość zakurzonych halach i naprawdę było git. Ja nigdzie nie zgubiłem przyczepności w tym bucie. Jest naprawdę świetna trakcja, mega, mega propsuję. Nie wygląda to, jakby miało być jakieś mega, ale jest. Dodatkowo ta guma jest naprawdę twarda. Więc jeśli masz za dużo pieniążków i chciałbyś kupić sobie te buty do gry outdoorowej, to myślę, że się nadają. Naprawdę nadają się i nie tylko ze względu na utwardzaną gumę w podeszwie zewnętrznej, ale też przez cholewkę, która naprawdę bardzo fajnie oddycha. A jeśli jesteśmy już przy podeszwie, no to należy wspomnieć o amortyzacji. Za amortyzację w tym bucie, jak wiadomo, odpowiada system Boost od Adidasa, czyli w mojej opinii oczywiście ich najlepszy system amortyzacyjny i no nie wiem, czy można tutaj cokolwiek się czepiać. No, jest gicior, ja lubię Boosta, bardzo lubię Boosta, uwielbiam Boosta. Moimi ulubionymi butami są Crazy Explosive na Boostie 2016, no złoto. Tutaj Bardzo fajnie. Jeśli ktoś lubił Crazy Explosive 16, to tutaj będzie podobnie, tylko te z Primeknitu, nie te takie z syntetycznego materiału z cholewką, bo tamte już były troszeczkę gorsze tam. No a ta stopa nie była tak fajnie jak w tych z Primeknitu. Jeśli chodzi o cholewkę, tutaj u góry wszystko super oddycha. Ten materiał tutaj z przodu, nie wiem, jakie ma zastosowanie, nie mam pojęcia. Trochę bałem się też o trzymanie stopy, ale jest gicior. Nie mam pojęcia dlaczego, bo nie ma tu żadnych wzmocnień. Wzmocnieniem jest tylko ten dodatkowy materiał z przodu buta, ale naprawdę trzyma dobrze stopę. Wydaje mi się, że przez odpowiedni lockdown pięty z tyłu, bo tutaj pięta jest zamknięta z tyłu genialnie, o czym też należy powiedzieć. Tutaj noga Wam się zatapia z tyłu i siedzi. Tutaj nic nie drażni. Oczywiście nie grałem w niskich skarpetkach. Ja gram tylko w wysokich skietach i... No ale ja nie widziałem za wiele osób grających, nie wiem, w jakichś stópkach czy troszeczkę wyższych skarpetkach, no więc raczej nie ma problemu, ale nie wiem, jak to będzie funkcjonować, bo właśnie mówię przy takich niziutkich skietach, przy wysokich jest gicior, nic nie obciera, nawet przy moim Achillesie nie ma z tym problemów, tutaj też nic nie drażni i jest naprawdę mega koks. I zamyka to na tyle piętę, że cała stopa jest stabilniejsza, przez co dodatkowo, jeśli ktoś potrzebuje tych, wiecie, wysokich butów, no to but jest w miarę wysoki, więc tych ochrona stawów czysto teoretycznie przez zamknięcie stopy w kostce, zamknięcie stopy w kostce, zamknięcie nogi na wysokości kostki też będzie odpowiednie, chociaż ten materiał jest bardzo, bardzo miękki, przez co w ogóle nie drażni. Jeśli chodzi o język, język też mega spoko. Wiadomo, no język tu jest praktycznie przymocowany z cholewką, jednym jest, więc nie ma za wiele tutaj rzeczy do gadania, ale materiał języka jest dokładnie ten sam, co tutaj tego przy kostce, więc nic nie podrażni. Jedynym mankamentem butów są sznurowadła, ale powiem Wam, że im częściej grałem w butach, a mogliście te buty zobaczyć na wielu meczach, ponieważ na treningi raczej ich nie zakładałem, tylko na same mecze. Nie wiem czemu. Ostatnio chyba ze 3 mecze z rzędu wrzuciłem, ale te mecze są już dość zaległe, więc mamy opóźnienie kilku tygodni z meczami, ale nie martwcie się, przez ten daily, który jest obecnie, wszystko nadrobimy. Naprawdę sznurowadła na początku mnie mega drażniły, potem się poprawiło i tak wolę je zawiązywać na 2 razy. Tak jest bezpiecznie, ale nawet jak zawiążę na raz, to spokojnie wytrzymują. Buty są naprawdę gicior, jeśli chodzi o wiązanie, jak na Adidasa i ich beznadziejne sznurówki. Jeśli miałbym dać ostateczną ocenę tego buta, no to szczerze na 6 dałbym 6, ponieważ nie spodziewałem się, że buty Yeezy od Kanyego Westa będą tak dobre do koszykówki. Ja naprawdę jestem tak pozytywnie zaskoczony, że nie wiem. Tutaj pozdrawiam Witka, który też sobie je kupił teraz i mam nadzieję, że to obejrzysz. Byłoby mi miło, Witku, możesz napisać w komentarzu, jeśli to oglądasz. Polecam Ci, Witek, naprawdę opłaca się w nich grać. Szczerze, jeśli miałbym siano, kupiłbym sobie jeszcze drugą parę. Naprawdę, bo uważam, że są to buty fajne, buty mega wygodne, przede wszystkim no mega wygodne, do tego boost w amortyzacji, trakcja jest dobra. Ja nie wiem, czego chcieć od butów. 31 zobaczycie na moim kanale topkę najlepszych butów dla mnie, które miałem w tym roku i zobaczycie, że te buty się tam raczej znajdą. Dla kogo te buty? Podsumowując, te buty na pewno nie są dla zawodników, którzy chcą kupić budżetowe buty, ponieważ nie są to budżetowe buty. Są to buty drogie, buty, na które jest resell i no niestety ciężko dostępne. Ale jeśli masz możliwość i masz pieniądze i nie będzie to dla ciebie, wiecie, taki wydatek, że no dobra, to w tym miesiącu kupuję buty Yeezy Basketball, czy jem
Każdej sytuacji trzeba wyważyć dobra, wziąć jedno dobro, wziąć drugie dobro.
Basketball, rachunki za prąd, Yeezy Basketball, rachunki za prąd, wodę i jedzenie. Co wybrać? Nie, nie. Jeśli macie opłacone rachunki za prąd i za wszystko i macie na to siano, to wtedy je kupcie, bo naprawdę, mówię wam, warto. Chyba że nie lubicie większych, cięższych butów, no to też nie dla każdego, no bo wiadomo, ten but jest dość ciężki, zresztą widzieliście to na First Impression, więc no tutaj może nie do końca, ale dla każdego zdecydowanie cięższego zawodnika mega, mega koks, byczku, oj tak. I tak naprawdę nie zrobicie nimi szału na boisku, bo większość ludzi nie wie, co to jest nawet. Ale w waszej głowie wy wiecie, że jesteście gigakoksem i macie zawaliste buty. I do tego świetne na noce. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Pamiętajcie jeszcze raz o subach, lajkach i tam wspieraniu za to, że testuję dla was nawet takie fajne buty. Z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia jutro, czyli już w dziewiątym z kolei, dziewiątym? Dziesiątym z kolei odcinku grudniowego Daily. Pa, pa!